Znajomi mówili, że fajna szkoła. Zastanawiałam się nad rozszerzeniami, ale w sumie nie wiem. A na co wy idziecie? Poszedłem na matfiz, ale rozszerzona fizyka trochę mnie przeraża. Też o tym myślałam, bo bardzo zależy mi na rozszerzonej matematyce.
Dziewczyny, to może geografia?
Nauka geografii może przydać się osobom, które lubią podróżować, z tego względu, że uczymy się tutaj o kręgach kulturowych, poznajemy religie z całego świata, ale też oglądamy i uczymy się o miejscach, które warto zobaczyć.
Geografia nie jest ciężka, jest bardzo prosta, wszystko jest logiczne i układa się w spójną całość, ponieważ są to rzeczy, które nas otaczają, na przykład jak pogoda.
Geografia, szczególnie na poziomie rozszerzonym, daje możliwość studiowania na różnorodnych kierunkach, takich jak geografia, geologia, geodezja, astronomia, oceanografia, a nawet ochrona środowiska.
Dzisiaj mamy skalę.
Popatrz, Kasiu, wydaje mi się, że to jest wapno.
Nie, to gips.
Ten gips to róża pustyni.
A to jaka skała?
To sól kamienna.
Z tego co wiem, to wydobywa się ją w dużych ilościach na Kujawach.
Dobrze, że w szkole mamy możliwość oglądania skał. Bez tego nigdy nie umiałbym ich rozpoznawać.
Cześć! Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o zagrożeniach i o ochronie rzek.
Zadanie?
To jest.
Tak.
Hej! Hej! A tak właściwie dlaczego rozszerzacie geografię?
Ja wybrałam ten kierunek, ponieważ chciałabym w przyszłości studiować ekonomię, ale nie jestem humanistką, więc właśnie nie idzie mi dobrze. Ale poszukałam na ten temat trochę więcej i zamiast głosu na dwie uczelnie biorę pod uwagę właśnie geografię, która zdecydowanie o wiele lepiej mi idzie.
Ja byłam do końca mega niezdecydowana, ale nauka geografii jest bardzo praktyczną wiedzą. Poza tym lubię przyrodę i podróże, to moje rozszerzenia rozwija.
Ja w zasadzie nie wiem, dlaczego tu jestem, ale nie żałuję swojego wyboru.
Właściwie to nawet nie planując zawodu związanego z tym przedmiotem, to trzeba przyznać, że geografia jest przydatna, choćby w jakąś wycieczkę.
No, tak, to prawda.
Totalnie.
Geografia to dużo więcej niż atlas i podręcznikowe zagadnienia. Uczniowie dwójki co roku biorą udział w Olimpiadzie Geograficznej, która przede wszystkim daje im możliwość rozwijania swoich zainteresowań, pobudza do twórczego myślenia oraz umożliwia zastosowanie wiedzy w działaniu praktycznym. I uwierzcie, wiem, co mówię. Przygotowując się do olimpiady, nauczyłam się, jak zbierać wiadomości i wyciągać z nich wnioski, jak korzystać z systemu informacji geograficznej oraz jak analizować, obliczać i oczywiście mapować. Uczestnictwo w olimpiadzie było dla mnie świetną szansą na doskonalenie swoich kompetencji, które, jestem przekonana, dają mi możliwość realizacji marzeń. Bo uwierzcie, że w dwójce to możliwe.
Jejku, mam już dosyć siedzenia w tej szkole.
Ale przecież nie musisz siedzieć w szkole, żeby uczyć się geografii. My na przykład z moją klasą jeździmy na różne wycieczki. Właśnie przed chwilą znalazłam zdjęcie jednej z nich, jeżeli chcesz zobaczyć.
Dawaj, pokaż.